Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na moim kanale jest giveaway na 500 subów. Jak widzicie, to konto jest od Iskiery, czyli od mojego moderatora. Bardzo dziękuję mu za to konto. Możecie je wygrać. I najpierw sobie pokażę wam po prostu, co jest na tym koncie, żebyście zobaczyli, czy opłaca się brać w nim udział, a moim zdaniem się opłaca. Jak już widzicie na samym wstępie, widzicie tutaj Leona, więc to już jest naprawdę bardzo wielki plus konta. No ale dobrze. Pod koniec wam powiem, jakie wymagania musicie zrobić, aby dostać to konto. Więc dobrze. Jak widzicie, mamy tutaj zaraz megaboxa. Ponieważ brakuje jeszcze tylko 250 pucharków i jest megabox na tym koncie, więc naprawdę się opłaca. No niestety nie ma żadnych skrzynek, ale to aż też nie ma takiego wielkiego znaczenia. Jeśli chodzi o sklep, no to jest oferta, jeśli kogoś to interesuje. I widzicie, był on jeszcze dzisiaj na tym koncie, ale potem już się będzie grał, jak sobie zrobimy losowanie. Losowanie będzie, myślę, że jeśli to wstawiam w... Nie wiem jeszcze, kiedy to wstawiam. Po prostu będzie losowanie tydzień po wstawieniu filmu. A więc dobrze. Jeśli chodzi, teraz wejdźmy w brawlerów. Ma 19 brawlerów. Jeśli chodzi o Shelly, jak widzicie, mamy Star Shelly, która była grana po prostu, jeśli ktoś założył konto przed 2019, Nita na 13, Colt na 15, Bull na 16, Jessie na 15, którą wbił wczoraj, kiedy to nagrywam. Brocke na 13, DynaMike na 15. Widać tutaj naprawdę wysokie levele. Na naprawdę małych pucharkach Rosa, to jest wielki plus konta. No i mamy Star Power do Pam, Franka, z tych ważniejszych postaci, no i Leona. Jeśli chodzi o postaci, których nie ma, jest to Piper, Mortis, Tarra, Ginny oraz Spike i Kruk. Myślę, że to za wielkiego problemu nie sprawia, tak więc teraz są wymagania. Więc pierwszym wymaganiem, które musicie zrobić, jest to zasubskrybować mój kanał z dzwonkiem. To będzie wszystko sprawdzane, te wymagania, które teraz mówię. Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie w komentarzu na przykład, powiedzmy, Leon i potem napiszcie taki, teraz wam wyskakuje, jak to się zrobi. Czyli Leon, taki dwukropek i dalej piszecie swój komentarz dotyczący filmu. Więc to było na tyle. Siema!